Jak dzielić się wiedzą, aby dać sobie szansę na zbudowanie wizerunku eksperta, rozpoznawalności czy dotarcie do osób, na których Ci zależy? Dzisiaj opowiem o jednej z lepszych form przekazywania wiedzy, czyli o webinarach. Dowiesz się, na co zwrócić uwagę podczas komunikacji online, czyli tej komunikacji między Tobą a audytorium, jakie są metody aktywizujące, nie powiemy o wszystkich, ale o kilku istotnych, jak zadbać o właściwy tytuł i treść spotkania. A zatem, co powinno mieć dobre webinarium? Powinny być tam przede wszystkim początek, środek i koniec. W zależności od celu można je podzielić w ogóle w webinaria na informacyjne i perswazyjne. W zasadzie oba jednak te aspekty się przenikają. Nawet jeśli tylko informujesz, sprzedajesz swoją wiedzę i swój wizerunek. No chcesz tego czy nie, tak to działa. Odbiorca cię albo kupuje, mówiąc potocznie, no albo cię nie kupuje. Jak zatem zacząć prowadzić przygotowania do tego rodzaju spotkania? Na początek skupmy się na najważniejszych kwestiach. Webinarium zaczyna się od przedstawienia się i krótkiego takiego wprowadzenia, podczas którego no, zyskujesz przychylność audytorium. Omawiasz reguły spotkania i jego agendę. Zwłaszcza to polecam. Ta całość nie powinna zająć więcej niż mniej więcej pięć minut. Możemy się również pokusić o taki rodzaj zapowiedzenia czegoś, co będzie dopiero na końcu, tak aby zachęcić wszystkich do tego, by zostali właśnie do samego finału. Przyjmujemy, że webinarium nie trwa dłużej niż około godziny. To ta zachęta powinna być oczywiście jakoś atrakcyjna dla uczestników. Co to może być? To może być sesja pytań i odpowiedzi, to może być losowanie jakiejś nagrody, czy coś w tym stylu. W ramach zasad warto ustalić, ile dokładnie czasu trwa spotkanie, jak się komunikujemy, za pomocą czego odbywa się webinarium. Nie mam na myśli platformy, ale to, czy używasz prezentacji, czy jest to wykład bez prezentacji. To raczej rzadko spotykane. Kiedy i jakie pytania można zadawać? Komunikacja jako taka byłaby tutaj całkowicie jednostronna, gdyby nie czat. Webinarium to, jeśli chodzi o wystąpienia publiczne, a przyjmijmy, że jest to wystąpienie publiczne, tak myślę, jedna z ulubionych form dla introwertyków. Na komfort wpływa możliwość całkowitej kontroli nad uczestnikami i przebiegiem spotkania. Jest tu trochę tak jak w radiu albo w podcaście. Zdecydowanie obniżone jest ryzyko zaistnienia potencjalnych tak zwanych trudnych sytuacji. Mogą się one ograniczyć w zasadzie do kwestii technicznych. Dlatego należy wszystko dobrze przetestować przed spotkaniem. A jeśli już coś złego się wydarzy, nie okazuj zakłopotania, tylko reaguj elastycznie.
Jeśli wyłączy Ci się kamera, zachowuj się tak, jakby tak właśnie miało być. No możesz dostrzec ten fakt, ale jedź dalej. Trudno. Zgasiła się, idziemy dalej. Dopasowujemy się do okoliczności. Na pewno nie biadolimy nad tym, jak to świetnie by było, gdybym tylko mógł się Wam pokazać. No nie sądzę, żeby to pomogło. Jak już powiedziałem, dysponujemy czatem. To najlepsza i najszybsza forma szybkiego porozumiewania się z innymi podczas webinarów. Jest to po prostu pożądana forma, ponieważ dzięki temu uczestnicy mogą, no, sygnalizować nam szybko kłopoty techniczne. Nie tylko to, mogą też zgłaszać inne uwagi, zwracać uwagę na coś, co nam jakoś umyka. My również mamy dzięki temu szansę na weryfikowanie tego, czy nasze treści są zrozumiałe i czy docierają bezproblemowo do odbiorcy. Mało tego, to świetne narzędzie do pobudzania audytorium. Zarówno poprzez takie mikroaktywności jak skąd jesteście, wpiszcie swoje miejscowości na czat, jak i przez prośby o nieco obszerniejsze wypowiedzi. Obszerniejsze wypowiedzi. To również jest możliwe podczas webinarów. Jeśli chcesz wzmóc aktywność słuchaczy, możesz pokusić się o wykorzystywanie takich narzędzi jak Mentimeter na przykład. Umożliwia ono przeprowadzenie szybkiego quizu, stworzenie chmury tagów i to w trybie rzeczywistym. To wszystko uatrakcyjni przekaz. Możesz również pokusić się o krótkie ankiety, takie jak Pulse na Zoomie, czy te dostępne w Google Forms. Tego jest naprawdę sporo. Chodzi tylko o to, żebyś ty się dobrze czuł z tym narzędziem i żeby odbiorcy nie mieli problemu, jak z niego korzystać, jak z nich korzystać. No dobrze, skoro z grubsza wiesz, jak się komunikować, przyjrzyjmy się samej prezentacji. Reguły posługiwania się nią, no w zasadzie są takie same jak w świecie rzeczywistym. Różnica jest tylko taka, że tutaj siłą rzeczy wszyscy się gapią w tę prezentację w większym stopniu niż na ciebie. Zachęcam Cię do lektury mojej książki, gdzie szczegółowo opisuję, jak posługiwać się prezentacją. Natomiast tymczasem zwrócę uwagę na to, że nie czytaj ze slajdu. To nuda. Przecież równie dobrze mógłbyś to wtedy wysłać mailem. To Ty jesteś najważniejszy, więc zarządź tym jako uzupełnieniem Twojego przekazu, a nie głównym narzędziem. Jeśli pojawiają się pytania, możesz reagować od razu, jeśli są krótkie, proste. Jeśli pojawiają się takie, które wymagają jednak dłuższego komentarza, z doświadczenia polecam przekierowanie tego rodzaju pytań no, na kuluary tak zwane, czyli na czas po webinarium albo na czas po, nie tylko bezpośrednio po webinarium, ale też po spotkaniu, tak w ogóle nazajutrz albo tam w tygodniu. Ważne tylko, żeby poprosić, żeby to audytorium się do Ciebie zgłosiło. Nie bierz na siebie więcej odpowiedzialności niż warto to robić w trakcie spotkania, bo może Cię to niepotrzebnie zdekoncentrować, odciągnąć Twoją uwagę. Podobnie też unikaj raczej witania się nadmiernego ze stałymi bywalcami Twoich spotkań, no bo macie swój wewnętrzny świat, mało kogo może to interesować z zewnątrz.
To są takie proste zasady, które sprawią, że podczas prowadzenia webinarium będzie to przyjemniejsze także dla tych, którzy Cię jeszcze nie znają. A oni przychodzą, by zapoznać się z zasadniczą częścią spotkania. Ta zaś przypomina wykład. Powinien mieć on jakąś strukturę, tak jak każde wystąpienie. Decyduje o tym nadrzędny cel. Struktura informacyjna jest nieco inna od perswazyjnej. To w zasadzie materiał na osobny film. Tymczasem zachęcę Cię do tego, byś skupił się na tym, by ująć w swoim webinarze nie więcej niż trzy główne podtematy. Jeśli zatem Twoje spotkanie jest o tym, jak wykorzystać storytelling w życiu, niech ma takie trzy główne obszary, które omówisz w ramach tematu. Czyli na przykład główny temat storytelling. Podtematy. Opowieść jako narzędzie do budowy wizerunku. Temat drugi. Opowieść jako sposób opowiadania o tym, jak działasz, na czym polega Twoje know-how. No i po trzecie, opowieść jako narzędzie do przedstawiania wyjątkowości Twojej firmy czy instytucji. Innymi słowy, niech webinarium nie wyczerpie ani słuchaczy, ani tematu, a już na pewno, że <laughs> niech nie wyczerpie Ciebie. W realiach online'owych jest o to wszystko bardzo, bardzo łatwo. Jeśli pojawia się podsumowanie, a powinno, uwzględnij tam wszystkie najważniejsze punkty swojego wystąpienia. Niech to będzie taka spójna całość. Niech wszyscy mają świadomość, że przyszli po coś i właśnie to od Ciebie wzięli. Czy to wszystko? No niekoniecznie. Jeśli bowiem jest to webinarium prowadzone przez firmę, taką jak na przykład moja, to zawsze potem jest jakaś część sprzedażowa, która nie trwa dłużej niż około dziesięć minut. Po niej dopiero następuje część dotycząca pytań i odpowiedzi, co jest ważnym zabiegiem, dzięki któremu mam szansę zapoznać uczestników ze swoją ofertą, zanim wyjdą z mojego webinarium. Ile trwa ta część? No to już zależy w zasadzie od Ciebie i od uczestników. Nie przeciągaj jej jednak nadmiernie. Możesz narzucić sztywne ramy, a kiedy spostrzeżesz ryzyko ich przekroczenia, zawsze możesz zaproponować kontakt indywidualny, o którym powiedziałem wcześniej. Zdarza się, że pytań jest niewiele lub prawie wcale i wówczas czas spotkania się skraca. Powiedzmy jeszcze o Tobie jako prezentującym. Poza bowiem prezentacją podczas webinarów widać oczywiście Ciebie w tym małym okienku. Warto więc zadbać o swój wygląd. Wszelkie wskazówki znajdziesz również w mojej książce. Tymczasem pozwól, że powiem Ci o dwóch rzeczach. Ważne jest to, że plan drugi jest tak samo ważny jak plan pierwszy. Zadbaj o swoje tło. Niech nie odciąga uwagi od Ciebie, bo to Ty jesteś tutaj głównym źródłem informacji. Pamiętaj, plan drugi jest tak samo ważny jak pierwszy, niech nie odciąga uwagi.
Druga rzecz, ubierz się tak, żeby Twój strój nie działał jako coś, co będzie przykuwać uwagę w większym stopniu niż to, co mówisz. Przygotuj się na to, załóż raczej strój, który będzie gładki niż upstrzony różnymi wzorami, bo to po prostu niepotrzebnie będzie odciągać uwagę. Zwróć uwagę na to, że bardzo ważna jest jakość Twojego głosu. Zadbaj o dobry mikrofon. Mów trochę bardziej niż normalnie. Zwróć uwagę na to, że kamera pożera energię, a skoro tak, to musisz dać jej trochę więcej. I to jest kluczowe dla sposobu prowadzenia. Z mojego punktu widzenia to właśnie operowanie głosem jest istotne, ponieważ to wpływa na to, jak inni czytają Twoją energię. Głos to jednak nie wszystko. Pamiętaj o tym, że ważne jest podtrzymywanie i przykuwanie uwagi. W przypadku zatem webinariów z mojego punktu widzenia sprawdzą się następujące rzeczy. Mikroaktywności, te o których powiedzieliśmy. Wspomniane już operowanie głosem transferującym Twoją energię. Krótkie i proste zdania, raczej takie niż wielokrotnie złożone. Raczej szybsze tempo niż wolniejsze tempo wypowiedzi, którym zanudzisz odbiorców. Podkreśl zmianę wątku zmianą slajdu. Urozmaić to wszystko filmem lub muzyką. Zastosuj elementy ćwiczeniowe, quizy, sondy. Wszystkie omówione dotąd rzeczy to tylko jako jakiś wycinek większej całości. Jeśli chodzi o jeszcze głębsze podejście, polecam Ci opracowanie Mela Silbermana, który materię taką wykładową podzielił na kilka części zgodną z chronologią wykładu. Więcej informacji znajdziesz w książce Mela Silbermana o technikach aktywizujących podczas szkoleń. Na czym koniec końców webinarium przeprowadzić? Wybór jest ogromny. Aktualnie sporo z tych platform umożliwia wręcz rozmowę na żywo z uczestnikami. Ja korzystam z Zooma i to narzędzie polecam, ponieważ sprawdza mi się nie tylko jako komunikator i rzecz do, no właśnie, spotkań jeden na jeden, ale także no, do spotkań tak do stu osób. Jak najbardziej jest to narzędzie, które się wtedy sprawdzi także. Są sceptycy, ale ja mam raczej entuzjastyczne nastawienie. Istnieją oczywiście też platformy typowo webinarowe, gdzie Twoimi gośćmi jest na przykład tysiąc osób. Webinar Jam na przykład. Pamiętaj o swoich kryteriach, które zadecydują o wyborze platformy, o liczbie uczestników, którą chcesz zgromadzić i o możliwościach, jakie dane rozwiązanie oferuje w wersji darmowej i płatnej. Należy również zwrócić uwagę na szczegóły. Zmieniają się one od czasu do czasu, jeśli chodzi o konkretne platformy, dlatego zachęcam do sprawdzenia oferty pod kątem ograniczeń platformy w darmowej wersji, ale też do wyczulenia na to, co jako nowinka się pojawia, na przykład integracja z innymi platformami, jak na przykład Zoom jest zintegrowany z Mentimeterem już teraz. A w każdym razie można to zrobić bardzo prosto.
Jak zatytułować webinarium? Warto odwołać się do korzyści, które ono przyniesie. Tytuł powinien odpowiadać na pytanie, co Twój odbiorca zyska i zawierać ten tytuł powinien słowa ściśle wiążące się z Twoją treścią. Jak zarządzać stresem na scenie będzie lepsze niż zarządzanie stresem podczas wystąpień publicznych i prezentacji. Sam przyznasz, że, sama przyznasz, że to chyba trochę bardziej sexy. Zastanów się, co Ciebie samą samego poruszyłoby, gdybyś zobaczył, zobaczyła taki tytuł gdzieś tam u kogoś na Facebooku. Serdecznie zachęcam Cię do rozważenia tej formy przekazywania wiedzy, zwłaszcza jeśli masz coś do powiedzenia i na przykład Twoja działalność wymaga no odsłonięcia się, pokazania swojej eksperckości. Jeśli ten materiał był dla Ciebie użyteczny, polub go, zasubskrybuj kanał. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia.